Eee, pieprzona wrona. Nie, czy to był kruk? Kruk chyba. Uhuhuhu, co ja tu widzę zaraz. Dobra, udało się, ale zeżarło mi manę po tej walce. Więc idziemy tutaj, żeby nie zmarnować naszego wysiłku. No i zmarnowaliśmy. Ech. Dobra, no nie przejdę niestety, muszę naokoło iść. Chociaż nie wiem, czy czasem nie powinienem teraz jeszcze z tamtej strony, mianowicie inny obraz mam na myśli. To co to jest? Owl Morph, o właśnie, czy to jest to, o czym ja myślę? Czy to jest przemiana w sowę? Tak, bardzo dobrze. O to mi chodziło. Teraz możemy się dostać. O, niesympatyczny jesteś, Minotaurze. Dostałem po dupsku od ciebie i to bardzo. A tego to, żebym nie zauważył. O, jest tam kolejny. Ja skaczę, to ten musi od spodu. Nawet nie zdążę zrobić uniku. Gold plate, to jest chyba jeszcze lepsze. To ten może gold plate. Ale jest gorsze. Nie ma się co dziwić, w końcu dostaliśmy tamtą zbroję po bossie. Dobra, lecimy dalej. Trzeba zbierać sobie serduszka, żeby sobie manę doładować. Nie, znowu on! Kurde. Gdzie jest ten zasrany Pressing Bolt? Nie udało ci się, nie zdążyłeś. Bardzo mi przykro, naprawdę, naprawdę. Naprawdę mi przykro. Nie obraź się. Nie obraź się, Wapulu, Wapole, czy jak tam się wymawia twoje imię. Dobra, używamy sowy. Change! O, spory kawałek.
Dobra, a jak ja teraz mam? Dobra. Wiedziałem, że się tak to skończy. Niestety, dobra. Pressing board. Dobra. Dobra, używamy meteor... Co jest grane? Dałem meteoryt. No mógłbyś mi pomóc, Jonathanie. Kurna. No świetnie. Atakowałem po jedenaście. A tutaj musi Jonathan oczywiście... Co jest grane? Co to jest? Jakaś ulepszona wiedźma? Nie, nie zdążyłem sprawdzić, co to jest, ale to czuję, że niebezpiecznie jest. O kurwa mać. Nienawidzę tego potwora. Bo wiem, że walka z nim jest przejebana. Mimo się wydaje prosty, to jednak jest niesympatyczny. Dobrze, że zaatakowałeś Page'em, Jonathanie. Smokomuchy. Nie wiem, czy dobrze idę. Mam nadzieję, że dobrze, bo się wtedy wnerwię. Będzie niedobrze. I chujowo. Ha. O kurwa mać. Nożem dojebał. O, zdążyłem się schować. No świetnie. Dobra. To jest coś na wzór... O, no właśnie. Na wzór Final Guarda z tej z Castlevania Dawn of Sorrow. Świetnie, po prostu świetnie. Weźmiemy coś innego. Może Summon Frog. O właśnie, Summon Frog zadaje wielokrotnie dużo obrażeń. No. Atakujcie żaby! Pokażcie, na co was stać. Ciekawe, ile zadałem obrażeń meteorytem, bo już nie pamiętam. O, o. Co, zginął? O! Defensive form. A, nie to chciałem, ale dobra. Oj, oj, oj. Mam nadzieję, że tu zaraz się gdzieś sejwik ujawni, bo się wtedy wnerwię.
Trzeba być ostrożnym teraz. H P Max, świetnie. Nie, to był M P Max, przepraszam, źle czytałem. I się zasmuciłem, bo wolałbym H P, a nie M P Max. Zaraz, czy tam jest przejście na dół? Nie, wydawało mi się. To niedobrze, że mi się wydawało. Wow, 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 wow. Szybko zabij go. No świetnie, ja już... No, zabili go. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Jestem bardzo ostrożnym. O! Sorki, mi się wygaszacz włączył. Ale i tak muszę użyć leczenia, niestety nie chcę ryzykować, a jak będzie tu safe, to się wkurwię. Nie, niestety nie ma. O! Malfas. Dobra, używamy chyba Meteor, żeby go rozpieprzyć. Dobra, rozwaliliśmy go. To był taki sobie potworek, ale w Castlevanii pewnej jest bossem. Jak pewnie wiecie, Castlevania jest ta Dawn of Sorrow. I teraz tak. Tu pewnie coś będzie. O, tu jest safe, to dobrze, trafiłem. Myślałem, że to będzie teraz przejście w górę, tam, gdzie ominąłem wcześniej. Dobra, czyli znając życie, tu będzie boss. Oho, ho. Wy skurwysyny, ja wam pokażę. Zmaściłem taką ilość many! Jak mogliście mi to zrobić? Zapłacicie mi za to. Dobrze, że mam tego page'a. Bo nie wiem, jakby to wyglądało, gdybym miał się zmierzyć z nimi mieczem. To by była wal- to by była walka naprawdę. Nie. Piercing Bolt zmieniamy. Te żaby mnie już wnerwiają. Jest Piercing Bolt. Nie, Piercing Beam, przepraszam. Znowu coś. Nie w tę stronę. Kurwa. Przepraszam, że tak przeklinam, ale wiecie. Wnerwiam się. No i coś ty zrobiła. Obudziłaś kruka i mnie zaatakował. Tak się powinno to robić. Myślałem, że ten posąg ożyje, ale się myliłem. Teraz tak. Na górę iść, czy nie? Zobaczymy, co jest tutaj. O, takie jaja. Dobra, czekajcie, czekajcie.
Dalej, Charlotte, uciekaj! Dobra, udało się jako tako. Aha, to jest to samo przejście, to dobra, to tylko wiecie, tak chciałem. W razie czego podblokowywać co nieco. Aha, tu jest portal, no to dobra. Już się nie będę wracał do save'a, bo mi się nie chce. Idziemy dalej. Tu pewnie będzie jakieś przejście. O, o, co to jest grane? Jakieś stopy, nie stopy, tylko dłonie. Krwawe jak.